W treningu najważniejsza jest regularność oraz częściej, ale mniej. Cześć, jestem Martyna. Wspinam się 7 lat. Przez Radka, naszego trenera Climbing Spota. Poznałam Radka na drugim spotkaniu moim na ścianie. Trenuję osoby dorosłe, początkujące. Wprowadzam ich w świat wspinaczki i pokazuję im, że wspinanie to nie jest taki sztywny sport, tylko jest troszeczkę też przy tym zabawy. Wspinanie kocham za pokonywanie swoich własnych słabości, jak na przykład lęk przed odpadaniem. Kontakt z naturą. Mogę jechać, wyłączyć telefon, nie odbierać. Nic mnie nie interesuje, tylko ja i droga. Nawet rady innych jednym uchem wlatują, drugim <laughs> wylatują. W treningu najważniejsza jest regularność oraz uważam, że częściej, ale mniej. Czyli nie robić treningu raz, dwa razy w tygodniu po już 5-6 godzin, tylko rozłożyć sobie na więcej dni i zrobić to mniej. Błędy, które popełniają początkujący wspinacze, znaczy możemy podzielić ich na dwie grupy. Pierwszą, gdzie boją się, mają jakby swój limit maksymalnie, poziom drugi bądź trzeci i boją się mocniejsze baldy wstawić. Druga grupa tych ludzi, którzy popełniają błędy, to nie skupiają się na technice, tylko od razu by chcieli robić fioletowe bądź białe kartki. Złota rada dla początkujących wspinaczy: nie patrzeć na poziom trudności, bardziej spojrzeć na drogę, stwierdzić, podoba mi się, wstawiam się w to. Druga rada, jak przychodzicie, zrobicie rozgrzewkę, to pierwsze boulderki skupić się na technice. Moje wspinanie na pewno poprawiły dni treningowe, które były totalnie luźne, takie weekendy, dni, w których nie myślałam o tym, że muszę iść za parę godzin do pracy i moja głowa po prostu była wolna od tego wszystkiego i mogłam się skupić na danej drodze, a nie, że o Boże, za pół godziny muszę już wychodzić stąd i to mnie bardzo rozpraszało. Moje największe wyzwanie we wspinaniu, bym się tu bardziej skupiła na treningu uzupełniającym, to jest skupianie się na partiach, które wiem, że nie pracują tak, jak powinny i robienie tych ćwiczeń to jest po prostu dla mnie zmora. Łopatki. W moim przypadku łopatki.
Łopatki.
Natomiast widzę różnicę, jeżeli skupiam się, to jest ten progres i łatwiej już mi się oswoić z tymi ćwiczeniami, ale jak po przerwie mam znowu wrócić, to takie, Boże, dlaczego? <laughs> Zapraszam Was na kurs boulderowy bądź na sekcję początkujące, gdzie pokażę Wam, że wspinanie to też zabawa. Do zobaczenia!